Hej, cześć, witajcie w kolejnym dniu z naszej rumuńskiej wyprawy. Właśnie wyjeżdżamy z noclegu. Kierujemy się w stronę Braszowa, aczkolwiek na razie jedziemy na... będziemy mijać Braszów i jedziemy do Zamku Peles. Jeśli jeszcze chodzi tutaj o sam nocleg, to yy, byliśmy w takim pensjonacie, no taki domek prywatny, yy, bardzo miły właściciel. Tuż po przyjechaniu e, poczęstował nas e, jakimiś lokalnymi e, wyrobami, to znaczy no, alkoholem. Tak to, to pokój fajny, mały, z łazienką. Tutaj jakaś przebitka teraz tego pokoju, żebyście mniej więcej mieli e, wgląd. Wszystkie noclegi i ceny noclegów będę podawał w jakimś odcinku podsumowującym, już jako ostatni odcinek tego wyjazdu. E, taki dodatkowy. Tutaj trafiliśmy na jakiś wyścig kolarski, coś takiego.
Zbliżamy się do zamku Peles. Natomiast droga tutaj była tragiczna. Dzisiaj jest sobota i korek to było chyba jakieś piętnaście kilometrów. Eee, nawet gdzieś tam wymijając te, te samochody, to i tak ciężko się jechało i długo zeszło, żeby to, to przejechać. Jakbyśmy jechali samochodem, to jeszcze byśmy chyba tam stali w tym korku. A ten co tworzy. No ale teraz już chyba będzie znośnie. No i dobra. Byliśmy w sam... O, w zasadzie pod zamkiem Peles. E, no troszeczkę nam się plany dość mocno pozmieniały, bo planowaliśmy jeszcze albo zobaczyć Braszów, albo, e, albo zamek Bran, który jest też tutaj godzinę stąd. Natomiast z racji, że bardzo długo zajęło nam tutaj dotarcie do tego e, zamku Peles ze względu na niesamowity korek, jaki był e, no tutaj na drodze do tego zamku, no musieliśmy niestety zrezygnować z reszty atrakcji i jedziemy teraz na nocleg do... E... Oj, no i znowu nie pamiętam, jaka to jest miejscowość, ale obok, troszeczkę za miejscowością Forogasz, czy Faragasz, jakoś tak. Znowu mam, w zasadzie mam praktycznie codziennie e, jakieś ciekawe historie do opowiedzenia z, związane właśnie z naszą podróżą, bo e, tym razem byliśmy, e, gdy podjechaliśmy tutaj na miejsce pod ten zamek, no to oczywiście nie było żadnych parkingów, nic, zero.
No i tak zjeżdżając tutaj, szukając jakichś e, miejsc, e, jakiegoś miejsca parkingowego, no znaleźliśmy po prostu tam wzdłuż jakby domów było trochę zielonego e, za chodnikiem, no i też tam już jakiś, jakiś motocykl z Włoch stał, więc no po prostu się przyłączyliśmy, stanęliśmy za nim i zobaczył nas e, e, tutaj właściciel pensjonatu z naprzeciwka, bo tam sobie jeszcze zatrzymaliśmy się, jeszcze chcieliśmy sobie szybko zjeść jakieś bułki z Lidla, które sobie kupiliśmy wcześniej, żeby zjeść coś na szybko i nie tracić czasu. <laughs> No i zobaczył, że tak jemy jak takie e, dzieci biedne pod murkiem, więc zaprosili nas z żoną, naprawdę super sympatyczni ludzie, na, do siebie tam na, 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 na podwórko, no nie wiem, na plac. Mieli tam właśnie stoliki, parasolki i poczęstowali nas kawą, udostępnili toaletę. Super sympatyczni ludzie, jeszcze tam jacyś, nie wiem, czy to Niemcy byli, czy, czy, czy kto, ale właśnie coś też goście chyba u nich byli. Trochęśmy tam sobie pogadali. Także no powiem wam, że tutaj yy, ludzie w tym kraju są naprawdę gościnni i co do tego nie mam najmniej, najmniejszej wątpliwości. Mam tylko nadzieję, że teraz w drodze powrotnej nie będzie już takiego korku. Właśnie to miasteczko, które powoduje ten olbrzymi korek, który tutaj widzicie. Wyobraźcie sobie w tym momencie, że jadąc w tamtą stronę, w stronę zamku, w takim korku przyszło nam jechać i teraz tutaj w Rumunii ludzie nie mają jakiegoś zwyczaju jeżdżenia przy prawej krawędzi, tak żeby można było sobie środkiem tych samochody omijać. Tylko właśnie póki jest wolna ulica, to można jeszcze coś wyminąć, a potem trzeba stać w korku i czekać, aż się trochę zrobi jakaś luka. Czasami o tak jak tutaj niektórzy fajnie zjeżdżają, ale niestety jest to rzadkość. Raczej ludzie nie mają tutaj tego zwyczaju.
Coś tu się zadziało ewidentnie, bo karetka, straż, laweta, musiał być jakiś wypadek. Powód w, w korka w drugą stronę, bo wcześniej w tą stronę ładnie się jechało. A tutaj coś się wydarzyło ewidentnie. Jakieś zdarzenie wypadkowe. Oby nic poważnego. No cóż, no. Niewykluczone, że było tak, że był mega korek z tamtej strony i ktoś nie wytrzymał presji, próbował sobie wyprzedzać i no niestety wyszło tak, a nie inaczej, bo tutaj w tą stronę, co, co widzicie teraz ten korek, to on jest od, no nie wiem, o której my tu jechaliśmy, koło godziny piętnastej bodajże. Także może komuś cierpliwości brakło, bo naprawdę, uwierzcie mi, ten korek miał tutaj ładnych parę, a jak nie paręnaście kilometrów. Przy czym mówię, no ja motocyklem z kuframi, no to tak na pół gwizdka wyprzedzałem te samochody, bo nie chciałem się też przyciskać, powiedzmy, na trzeciego, bo zahaczyć kogoś nie trudno, a po co sobie robić sobie i komuś problem. Więc e, ile mogłem, tyle wyprzedzałem. Oczywiście tam ludzie na, na tych e, motocyklach bez ładunku to sobie mogli wyprzedzać, a ja to niestety no musiałem, o tak jak tu pan, trzeba było się zatrzymywać co chwilę. No ale nic, udało się, minęliśmy korek, teraz już będzie droga prosta, myślę, bez problemu, a ja wam nagram, zobaczycie, ile ten korek będzie się ciągnął. Także to jest jeszcze taka mała uwaga, że jeżeli byście chcieli przyjechać tutaj do Zamku Peles, nie wiem jak jest na tygodniu, ale w sobotę i podejrzewam w niedzielę tak samo, <laughs> może być to problematyczne właśnie. Ja nie wziąłem tego pod uwagę. Nie pomyślałem nawet, że, że, że taki korek może być. Boję się, co będzie jutro, bo jutro jest niedziela. Jutro mamy plany na... No, być może niektórzy się już, niektórzy się już do, domyślają, ci, którzy znają mniej więcej tereny Rumunii, w którą stronę się kierujemy. Natomiast nie będę na ten moment nic jeszcze zdradzał. No ale w każdym razie oby jutro nie było tak samo jak tutaj.
Moi drodzy, i tutaj w tym miejscu się dopiero korek kończy. Tutaj dojeżdżają samochody kolejne jeszcze w miarę normalnie i tutaj się zaczyna korek. Dra- dramat po prostu. Oni jeszcze nie wiedzą, co ich czeka. Życzymy, życzymy im powodzenia. Wam źle powiedziałem, tam to była jakaś luka w korku, bo korek to jest dalej. I się ciągnie, i ciągnie. I tak bez końca. Tragedia, proszę Państwa, tragedia. Nie mam pojęcia, to ma z dziesięć piętnaście kilometrów może. Także warto się zastanowić, czy jesteście bardzo zainteresowani odwiedzaniem zamku Peles. Patrzcie, to jest tam, tam, head, daleko. Nie będę tego nagrywał, bo nie ma sensu.
No dobra, kochani, my jedziemy na nocleg, jeszcze zajedziemy do sklepu. Natomiast w tym odcinku to byłoby na tyle. Dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnej części, w kolejnym dniu z rumuńskiej wyprawy. Trzymajcie się i do zobaczenia.